Cześć, tutaj Julia Game. Chcę wam pokazać cudowne góry. I to nie będzie wszystko, bo my będziemy się iść dalej i my sobie pooglądamy. Ze mną jest ich Zuzanka
Siema.
i mój Tomek, mój tatuś. Pozdrówcie go, bo będzie mu smutno. Pozdrówcie go. I tutaj chcę po... O, Minecraft. Yy, Pok Pokémon, Evet.
Pikachu.
O, fajne. Tato, czekaj, bo widzom muszę pokazać. Minecraft. O, Evet, słodki Evet. Czopeczki, chusteczki. Pokemony są bardzo modne teraz w górach. No. No ładne. Po prostu po, powiem wam, że ładne. Lody tu nawet, czy, czy... Nie wiem, co to jest. Nie mam czasu, żeby przeczytać. O, nawet bigle tutaj. Jezus. Nawet bigle tutaj jest. Tak fajnie. Auto. Dzień dobry. Fajny ten. No bardzo ładnie. Bigle tam se lata. No, strasznie ładnie jest w górach.
Martyna jest w górach podobno, ciekawe w których, może już się spotkali.
Martyna. E, no. Tata pozdrowi widzów.
Pozdrawiam.
No. Myszy! Myszy! Myszy!
Zdjęcia są płatne.
Myszy! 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 O, slasze! Kto lubi slasze, to da łapkę w górę. Ale fajnie. Kunie. No.
To jest za mały do Oliwii. Oliwia to chce polski.
Jest. Ale
O, patrzcie, jakie ładne góry. Zaraz wam pokażę. Co ludzie nie wymyślą. Tak. Nie patrz w moją stronę. Świecie mój, daj mi żyć. Z dala stój. Nie patrz w moją stronę.
Idziemy na dół. Skąd masz?
Znalazłam! Teraz puszczam go w świat.
No, możemy go puścić. Zakaz psów tutaj jest. Wow.
I całe Zakopane przed nami.
Całe Zakopane. Tam dalej jeszcze.
O, kolejka przyjechała żółta.
O.
Widzisz?
Wiecie co? Idziemy kolejką. Więc y, jak będą jeszcze ładne górki, to pokaż, to pokażemy. Ja po prostu zgaszę i zaraz się widzimy. Góra Giewont. Dobra. Zuzia będzie puszczać w świat balona. No. No. No, będziemy jechać kolejką.
Puszczam balona.
No niby tak nie w świat, ale... A zresztą... Nieważne, żywot balona się skończył.
Był, ale nie ma.
No, żywot balona się skończył. Nie nasza sprawa. Bardzo ładne góry. Pokazywałam wam górę Giewont w ogóle. O Jezus, tam jeżdżą w ogóle. Dobra, my idziemy...
Kolejka jedzie.
My idziemy y, po kolejkę. Zaraz do was wracamy. Pa. Przepraszam, ale to są pieski ładne. I niedźwiadek. Bardzo ładny pisiu. Żywe. Żywe, zmęczone pieski. Dobra, widzimy się naprawdę w, w tym, w kolejce. Jedzie wasza kolejka.
No.
Czy nasza? Pierw muszą zejść ludzie.
No. I wtedy my wejdziemy.
Yy,
Dobra, wyjdzie, trzeba się
musimy wejść. Szybko. I tutaj chyba jest wyjście. R M F F M. Nareszcie, dawaj.
Do góry, do góry, do góry.
Trzeba teraz wejść szybko.
No, poczekajcie, niech wejdą. Albo lecie, jak chcecie.
Lecimy.
A z tamtej strony wychodzą się, tu z tej wchodzi.
Chodzimy. Szybko chodź tu.
Tu, tu, tu Zuzia. To będzie widać, wiesz.
Chodź Zuzia, tutaj.
Wziąłeś koło Zuzi.
Koduszki.
No.
Dobra, na YouTube to będzie, ale dobrze.
No, my już jedziemy.
Jedziemy. Bardzo proszę na YouTube. Proszę stawić lajka w górę. Tutaj Julia Game. I niestety jedziemy.
Niestety jedziemy, aha.
No chyba już jedziemy.
No.
Mhm.
No. No jedziemy czy nie? Ludzie.
Tymbark. Tam ładne. Góra Giewont, nie.
R M F F M.
Jedziemy R M F F M.
No.
X D.
R M F F M.
Jedziemy.
Już będziemy jechać.
Góra Giewont tam siedzi. No to jak zwykle jedziemy.
O.
Co się dzieje? Dobra, jedziemy.
Ruszyło.
Koniec jazdy.
No.
O Jezus.
Jej.
To uczucie. Słuchajcie.
Jedziemy.
Wstaj, stawcie łapkę w górę. Jak wiecie, co się dzieje. Jedziemy.
No, jedziemy. Coraz szybciej.
O Jezus, aż się obsram. Tam są. Idziemy.
Ui, coraz szybciej. O! O, coraz szybko.
Całej góry, górki nie nagramy, bo jeszcze w powrotną stronę mamy jechać.
Patrzcie, już niedaleko.
I w powrotną stronę niestety musimy zakończyć dzisiaj kochany odcinek. Jak będziemy już zawracać. Bo skręt najgorsze. Aaaa!
Ui.
Nie było tak źle.
I zderzenie z drugą kolejką.
Uuu, patrzcie, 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 patrzcie. Uuu.
Druga kolejka.
Aaa! Uuu, dobrze jest ominięcie.
Co jest na dole? Zielone coś.
Są te, żeby ciągnęły. O to. Żeby ciągnąć.
Zielone coś, żeby ciągnęły.
Nasze R M F F M, żeby ciągnęły X D.
No. No muszę ciągnąć R M F F M.
Dobra. Myślę, że wam się podobało. No to jeszcze trochę.
Ui, patrzcie, już jesteśmy blisko.
Już jesteśmy blisko. Ła! Tam i my już kończymy. Pa! I uderzcie w dzwona.